Witam was, już kolejny odcinek. Dzisiaj tak, biegniemy tam na spaltę.
Ja biegnę tyłem.
Ju. To biegnij. A ja, ja po, po kolei będę je wybijał. Ich wybijał.
Poczekaj.
Widzisz, jaki ja mądry? Pozwoliłem creeperowi wybuchnąć. Albo zepchać go, o, właśnie. Pająka, pająka będę miał! Sej, suń się! No kurczę, Bartek!
Co ja zrobiłem?
Stałeś na mnie i nie mogłem nic walić.
O, a mnie teraz dedną. Zamknąłem drzwi. O, wow!
Bartek...
Nici trzeba zdobyć, mam tylko sześć, jeszcze sześć nici.
No to się nie wpychaj, to ja tam pójdę, zdobędę, weź, okej?
A, dobra, no, idź. Ej, drzwi nam rozwala ktoś!
Wiem, zaraz ja tam będę.
Wow!
Idę. Suń się.
Imp.
Gin. Kurczę! No te, ząb te zombiaki mnie...
Ale ja jakie to...
Te, te zombiaki mają... No Bartek! Z czym ty spadłeś?
Ja się zaraz odrodzę na kap, na koblu, a ty?
Ja się też odrodziłem na koblu, całe szczęście.
No, to najlepiej.
Z całym koblem zdedłem.
What are you doing? <laughs> Nie no, twoja inteligencja świeci. O, na koblu się pojawił.
We, weź nie przeszkadzaj mi, okej?
Dobra.
Już i tak tu został jeden tylko szkielet. Jak, jak przez niego zginę, spadaj ty.
<laughs> Jak to wyglądało? <laughs> Dobra.
Będziesz... Ej!
Damian, ja chcę powtórkę z rozrywki.
Ej, słuchaj, kop dalej kobla.
No a ja nie mam tego. Ktoś mi zabrał tego.
Ja ci zabrałem, łapaj.
Siekierę. O, siekiera.
Bo ja potrzebowałem dwa na miecz.
Ty masz, masz, bo będziesz pewnie jeszcze potrzebował, nie?
Nie, ja już kilofa nie potrzebuję.
Mm, siekiera. <gasps> O! O! Z diamentową zbroją spadłem! Nie żartuję, blisko było, bo te dziury.
No serio. Yy, yy, słuchaj, to jak wykopiesz, to je połataj. A ja popatrzę. Ej, ile my mamy siarki?
Ej, a nagrywamy?
Co?
Ja muszę na razie... Ja, ja zaraz wracam, przepraszam was, za sekundę wracam.
Ile my mieliśmy piasku? My mieliśmy jeden piasek.
Potrzeba nam cztery piasku, jak to? Kurczę. Sorry was za ten, ale pięć rzeczy z drewna. No to jeden to jest craftbox. To nie jest narzędzie. Co jeszcze? Kurczę, ja tego nie ogarniam, tych zasad. Poczekajcie.
Przepraszam, bardzo przepraszam was.
Bartek!
To musiałam odebrać.
Bartek!
Tak, słucham? Tak?
To, to już od...
Tak.
Bartek!
No.
Już odznaczam zadanie powiększ wyspę.
Okej.
Ej, Bartek, ile my mieliśmy piasku?
dwanaście.
To, to czemu tylko jeden jest?
What?
No serio, jeden jest w skrzyni. Chyba że jestem ślepy. Jeden jest w skrzyni.
Ja, ja, ja cię nie mogę. Wszystkie w przepaść wpadły. No to, no to po, no to po, po no to już po niczym, no. I to koniec już gry. Możemy jedynie jednego kaktusa posadzić.
No dobra, ale to w takim razie jak zrobimy T N T?
No i właśnie o to chodzi. W tym jest problem.
Dobra, potem pomyślimy.
Potem pomyślimy, chyba z...
Ej, pata, patrz, patrz Bartek.
Tak.
Zrób pięć rzeczy, które używają drewna, nie?
Tak.
To, to już jedną zrobiliśmy, craftbox.
No tak.
No. Czyli cztery, tak?
Damian, weź usuń deszcz. Sorry za takie cheaty, ale ja czasami mam lagi przy deszczu.
Ech, ja też mam lagi przy deszczu. Tylko jak to się robiło? Help.
Że ja nie mam aż takich ogromnych, ja prawie w ogóle nie mam, ale nie lubię, jak mi pada tam, tam śnieg, a tam tutaj deszcz, no. Ale na nagraniu może bardziej ścinać wtedy u mojego kolegi.
T, O, G, G, L, E, W, V. Mój, mój angielski jest strasznie mocny.
To może pójdziesz do tego, yy, do tej właśnie,
Ile masz y, kobla?
na razie mało.
Więc to ja bym chętnie chatkę gdzieś zbudował.
No ale to na razie mało mam kobla, bardzo mało mam kobla.
Ja, ja idę chatę budować z drewna.
Dobra, a...
Siekierę straciliśmy, więc... Ej, daj trzy kobla. Ja będę, ja będę robił drzewa i je ścinał, żeby mieć dużo drewna. Trzy koble daj.
A ile ci dałem?
Dałeś sześć.
Kurczę. Ech. Ciekaw jestem tylko, jak głos idzie. Damy pauzę na chwilę. Dobrze się nagrywa, jest wszystko git, więc dalej nagrywamy oczywiście. Co ja... A, ja drzewo miałam ciąć. Dobra, róbcie drzewko.
Ja zaraz staka będę miał kamienia.
Drzewko. Spoko. Ej, pa, domek zrobię tutaj z boku, może być?
Dobra.
Ty nawet nie widzisz gdzie.
Patrz. Może być to.
Ile masz kobla?
Zaraz będę miał staka za cztery.
To weź mi podrzuć.
No tylko nie zabieraj mi kobla.
Ja, ej, masz ty.
Bo jak,
Masz. O. Dobra. Dzięki.
jak ten kilof się wymarnuje, to ja już kończę.
Co kończysz?
Kończę kopanie oczywiście, a nie, nie kończymy odcinek, nie?
No, ja tak myślę. Czekaj, słuchaj, wiesz co, ja tutaj połatam, okej?
Dobra.
Dobra. Ej, to ja chatkę zrobię. Nie wiem, czy małą, czy dużą, ale zrobię, okej?
Mhm. Okej, może być. Mam nadzieję, że widzom się spodoba.
Moja?
No.
Na stówę się nie spodoba.
Damian, no ale tak nie mów. Skąd wiesz?
Bo ja nie umiem budować chat.
Mam nadzieję, że widzowie będą nas lubić. Ja chciałbym, żeby nas lubić.
Ej, słuchaj, mogę taką najprostszą chatkę?
Chciałbym bardzo mieć po prostu pięć tysięcy, pięćset tysięcy, pięćset tego subskrypcji, bardzo bym chciał mieć.
Ej, ja mogę taką najprostszą chatkę zrobić?
Oczywiście, że tak.
Dobra, to walimy tylko dziewięć. To na dziewięć pójdziemy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Raz, dwa, trzy,
Mam jeszcze trzydzieści cztery kobla.
cztery, dziewięć. Ej, podłogę zrobimy z kobla.
Dobra.
Już mogę wypełniać?
Yy... Tak, tylko te trzy rozwal. A chociaż... A może ich nie rozwalaj?
Nie, fajnie to wygląda.
Czekaj. Dobra jest. Mhm. Ej, czemu?
Oj.
No kurczę.
Nie mam kilofa.
Ja, ja nie mam też, wiesz.
Oj, Damian, może z tego lepiej nie, z desek.
Czemu?
<laughs> No bo tego nam braknie ostro.
Ale dobra, już zacząłeś to ten. O, dobra jest.
Tylko wejście takie, dobra, z tego.
Mhm.
O, i napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba takie drewno, że można już bokiem je ustawiać. Napiszcie, proszę.
No, będzie git. E, wejście chyba tylko zrobię.
No to tak, wejście, wejście. Damian, daj kobla.
Ja kobla ma... Cały?
Tak.
Proszę.
Tylko tyle masz?
No, tylko tyle miałem.
A ci dam taka.
No dobra, ale dróżkę tutaj trzeba było zrobić, nie?
A, dróżkę naprawiałeś. Ja właśnie chciałam teraz naprawić. No to jak naprawiono, to git. Ja bym jeszcze o jeden powiększył i to tak zrobię.
Ty, my się tak długo przyprawiamy do zrobienia jakiegoś zadania, więc ja się ucieszę, jak wykonamy jeszcze jakieś zadanie.
Dobra, trzeba, muszę nakopać znów kobla, bo mi starczyło. No ja cię.
A z tym T N T potem pomyślimy, co zrobić.
Mi brakło raz, dwa, trzy, cztery, nie wiem. <laughs> Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedmiu mi zabrakło.
Bartek? Czekaj, tutaj się... Bartek?
Tak.
Yy, słuchaj, ja się chciałam o coś zapytać, zapomniałam o co. Aha, już kończymy.
Spoko.
Dawaj do tego naszego nowego domku.
Dobra.
Czekaj, ja w boksie przesunę jakoś o tak. Dobra.
Ja jestem w leginsach.
No, a ja bez niczego.
Leginsy rządzą.
Żegnamy się.
Pa, pa.
Pa, pa.
Hejo, nie zapomnijcie zasubskrybować nas.
Nara. Powiedz papa.
Pa, pa.